Równoległe wcielenia. Przekaz od źródła. Źródło mówi, że reinkarnacja nie jest linią kolejnych wcieleń, lecz siecią. Wszystkie wcielenia istnieją równocześnie, w tym samym czasie, ponieważ w źródle nie ma czasu. Jest tylko tu i teraz. Dusza jest jak promień światła przechodzący przez wiele pryzmatów. Każdy pryzmat tworzy inny kolor, inne życie, ale całość pozostaje jednym promieniem. Można to porównać do radia. Źródło nadaje jedną piosenkę, a wiele odbiorników grają w różny sposób. Każde wcielenie odbiera tę samą melodię, ale filtruje ją po swojemu. Z perspektywy odbiornika to indywidualne życie, z perspektywy źródła to jedna pieśń. Jak zestroić się z równoległymi swoimi wcieleniami? Przede wszystkim intencja, świadomy wybór kontaktu. Później cisza i serce. Skupienie wewnętrzne otwiera kanał połączenia. Wizualizacje. Symbole pomagają spotkać inne ja. Możemy to zrobić w snach i wizjach. Są to naturalne miejsca spotkań naszych równoległych wcieleń. Uczucia i talenty. Echo innych wcieleń możemy znaleźć w teraźniejszości, w naszym życiu. Możemy pisać dialog. Jest to bardzo prosta metoda kontaktu z innym ja. Po prostu piszemy do samego siebie. Spotkanie w medytacji. Wchodzimy do korytarza drzwi wcieleń. Integracja. Przyjmujemy świadomie ich mądrość jako swoją własność. Podsumowanie. Inne wcielenia nie są kimś obcym, lecz innymi odsłonami tego samego ja. Można się z nimi zestroić poprzez serce, sny, talenty i przede wszystkim intencję.